Zawsze mi brakowało obecności mojego taty. To jest, myślę, taki ból, który zawsze w sobie dźwigałam od, od dziecka. Mój ojciec pływał e, i nie było go wiele, wiele miesięcy. Myślę sobie, że to też ukształtowało moją, moją postawę wobec życia. I kiedy dziewczynie brakuje ojca, zaczyna go rozpaczliwie szukać w innych mężczyznach. E, chcę cały czas tego męskiego spojrzenia. Myślę, że to w ogóle definiuje moje bycie na scenie. Zawsze się śmiałam, że kiedy koledzy wokaliści mówili mi o tym, że chcieli po prostu wyrywać laski na muzykę rockową, to ja po prostu chciałam skraść to spojrzenie. Spojrzenie pełne miłości i dumy. I myślę, że tego mi zabrakło, że tego taty było za mało, tych spojrzeń pełnych miłości było za mało. Za mało mieliśmy rozmów, za mało było tych przytuleń. A tata był zawsze, zawsze dla mnie osobą najważniejszą, więc myślę, że ten, ten ból determinował i sprawiał, że w momencie, kiedy z tego domu się wyszło, ta tęsknota za nim była jeszcze większa, pomimo tego, że uznałam, że, że tak będzie lepiej, jeśli skupię się na muzyce, jeśli, jeśli po prostu rzucę tą szkołę, to wszystko i po prostu będę biegła, biegła uciekając od niego, jednocześnie go szukając. I, i, i kiedy sobie zdałam z tego sprawę, że, że tak naprawdę szukam cały czas jego akceptacji, to myślę, że dzisiaj już jest za późno. Mówią do mnie, żeś nie warty nawet jednej mojej łzy. Mówią do mnie, że to żarty, tylko złamiesz serce mi. Ojciec mówi, że przepędzi, jeśli tylko zjawi się. Matka płacze, że jak ona stracę uśmiech, sens wdzięk, a ja i mocno i nie wiem nic. O, ręce w światło i będę szczęśliwa. Nie wiem prawie nic o tobie. Wiem, że byłeś wielki drań, lecz znalazłam siebie w tobie. Więc kochanie, Kiedy jesteś w niewoli, moje życie przeszło się i umieram lecz powoli. Proszę pocałunków twych, bo ja i nie wiem nic. Ależ pięknie, dziękuję. Mocno i nie, bo ja kocham i nie wiem nic. Mocno kocham i nie wiem nic. Będę czekać tu na ciebie, nawet gdy nie przyjdziesz już. W twe odejście nie wierzę. Drzwi otwarte, jesteś znów, bo ja i nie wiem nic. Mocno i nie wiem nic, bo ja kocham i nie wiem nic. Mocno kocham i nie wiem nic. Maciej Bąka!